Filip, nie depcz mi! Zosia, uważaj, please.
Nie zakładaj tej czapki, nie.
Łukasz!
Witamy.
Nie no, ja mam nadzieję, że prezentem dla studentów w tym roku nie będzie zimno. Mam nadzieję, że... Uwaga! Uwaga! Obiecałeś mi, że nie będziesz.
Ej, gdzie jest Giorgio?
Koszulę poprawię.
No przecież. Masz po prostu do jednego talerza. Tak?
Co to jest za miejsce?
Nie wiem, Filip, boję się.
Spokojnie, wszystko jest okej.
Ale gdzie my w ogóle jesteśmy?
Co stoicie jak cielęta? Noc nastała, są już święta.
Na nic wam uszka opłatek,
gdy miłości niedostatek.
Spójrzcie raz choć na człowieka.
Człowieka.
On na waszą miłość czeka.
Miłość czeka.
Strasznie się boję, się dziwnie na nas patrzą. I czemu śpiewają? To jest
Nie zwlekaj, nie zwlekaj, nie zwlekaj.
Między wami spore waśnie, włóżcie kłótnie między baśnie.
Po co wciskasz jej te grzyby, skoro ona woli ryby?
Łóżko spadło na podłogę, małą wyrządziło szkodę.
Zawiązany krzywo krawat, ale to nieważna sprawa.
Maja lampki poplątała, lecz rodzina jest tu cała.
Wciąż makijaż swój poprawiasz, może z bratem swym pogadasz.
Drobne rzeczy was przejmują, w głowie waszej się kotłują. Spójrz, rodzina wokół ciebie, zauważcie wreszcie siebie.
Gdzie magiczny czas zaginął, co się stało z piękną chwilą?
Czy już nikt z nas nie pamięta, jak obchodzić wspólnie święta?
Bo Wigilia jest od tego, by dać sercom coś wspólnego.
I oddając się miłości, Rozwiać wszelkie zbędne złości.
A gdy śnieg przykryje sprawy, których w głowie masz już stos, zagraj sercem, nie gitarą, siądź do stołu, doceń to. Odstaw na bok wszystkie żale, których w sobie masz już dość. Poczuj znów świąteczne ciepło, daj miłości znaleźć dom. A gdy śnieg przykryje sprawy, których w głowie masz już stos, zagraj sercem, nie gitarą, siądź do stołu, doceń to. Odstaw na bok wszystkie żale, których w sobie masz już dość. Poczuj znów świąteczne ciepło, daj miłości znaleźć dom.
Kogoś makowca? Ja widzę makowca.
Wesołych świąt dla Akademii Teatralnej w Warszawie!
Wesołych świąt dla Akademii w Białymstoku!
Teatralnej
Wesołych świąt
dla Akademii Sztuk Teatralnych w Krakowie.
Wesołych świąt dla
Akademii Sztuk Teatralnych we Wrocławiu.
Wesołych świąt dla Akademii Sztuk Teatralnych
w Bytomiu!
Wesołych świąt dla Państwowej Wyższej Szkoły
Filmowej?
Telewizyjnej w
i Teatralnej